No cześć, z tej strony ripkiller, a to kolejny odcinek z Unturned. Przepraszam za to, że miałem tak długą przerwę, ponieważ miałem jakiś wyjazd, no i jeszcze później nagrałem odcinek, który był bez dźwięku. Przepraszam bardzo za to, ale teraz już będę grał. Uchwyciłem właśnie, jak Adam Zieba zamaskował przeklinięcie. No i tak. W tym odcinku pokażę, jak szybko zdobyć Metal Scrapa na serwerach właśnie Polski Survival. I teraz gram na S1 na mapie Pay. Więc tak, sposobem, który daje najwięcej Metal Scrapu, jest w momencie, kiedy się ma VIPa, wpisuje się kit i na przykład Gilię 2. Jest też Gilię 1, ale go przed chwilą wykorzystałem. No i dobrze, dostajemy kit Gilię. Robimy salvage i z tego kitu wylatuje nam Metal Scrap. Tak jak możemy tutaj zaobserwować, widzicie. Z kitów takich jak Military albo Military 2 nie wylatuje coś takiego, bo chyba tak, wylatuje, ale z kamizelki i z czapki. A z tego tutaj wylatują tylko ciuchy. Jest tych kitów, w których wylatuje właśnie Metal Scrap, jest chyba 3, bo jeszcze jest tak, jest kit Diving, który daje nam tutaj butle, spodnie, koszulę i jeszcze maskę, snorkel, z czego wszystkiego tutaj wylatują właśnie metal scrapy. Też bardzo fajny kit. Tak, jest jeszcze kit. Chwila, zobaczę. Jest jeszcze kit. No gil jest zwykły, tak? Ale ja go teraz nie mogę wziąć, bo go sobie przed chwilą wziąłem. I tak jak mówiłem, z kitu na przykład Military, chwila. Wezmę sobie kit Military 2. I z takiego kitu tylko z czapki i tylko z Military West wylatuje Metal Scrap, a z tego wylatują już ciuchy, które nam są potrzebne na przykład do robienia sobie sandbagów. Dobrze, teraz przedstawię kolejny sposób, czyli metal scrapy z aut, które sobie znajdziemy. Powiedzmy, że pójdę do tego Alberton. Dobra. No to tak, jeśli tutaj znajdziemy jakieś auto, albo no oczywiście też w innym mieście też, nie przeskoczę, nie mam ulepszonego. I znajdujemy sobie auto. No i no nie. Nie mam żadnego pistoletu, sorry, nie będę się z tobą bił. O nie. Chwila, muszę uciec kawałek. Dobra, w sumie to pójdę do wody. Będzie szybciej.
Hehehe, nie dogonisz. Dobra. No, znajdziemy sobie jakieś auto. No to je wysadzimy, powiedzmy, że nawet taką kataną jesteśmy w stanie to zrobić. Wysadzimy takiego chociażby hatchbacka. No z niego wyleci nam jakieś 7-8 metal scrapów. Składa wylecą nam chyba 4. Z Hinda bardzo dużo, z Hinda wyleci chyba z 15, coś takiego. No w każdym razie z tego można właśnie sobie powysadzać. Trzecim sposobem jest na przykład mamy sobie taki nóż. Robimy salvage i z takiego noża wylatuje nam jeden metal scrap. To jest akurat taki trochę słaby przykład, no bo trochę mało z tego wylatuje, no ale jest, tak? Coś zawsze jest. No to trochę już też mamy, chwila, zjem sobie, a nie, dobra, w sumie to jeszcze nie. I mamy już wtedy kolejny metal scrap. Z katany są 3, ale jej teraz nie zeskrapuję, no bo chcę mieć się czym bić. Aha, no i jeszcze jest najważniejszy sposób, czyli w momencie, kiedy mamy kill off, to niedaleko Stratfordu, ponieważ Stratford jest tam, a tutaj, jak jest na tej górce, zaraz postaram się to pokazać. Zaraz tutaj się już powinny pokazywać te kamienie. No, jeszcze jakieś 10 sekund i się już pokażą. O, no ale tutaj też widać, że są oczywiście kamienie, z których gdy mamy kill off, uderzymy z 15 razy, to wypada z 8-7 metal scrapa. I nawet na przykład na takim małym kamieniu wypadnie też 8 i na takim dużym też. Więc na takiej jednej przechadzce można sobie zarobić z 50 metal scrapa, czyli mamy już dwie ściany metalowe. No, niczym innym tego nie można niszczyć, jak widzicie, kataną się nie da. Kilofa niestety nie mam, bo nie mogłem go znaleźć, szukałem trochę przed odcinkiem, ale nie mogłem. A kupić też się go nie da, tak to bym kupił. I powiedzmy, że ten metal scrap się respi co 15-30 minut, albo oczywiście po restarcie, tak jak teraz widzimy, że będzie restart za 10 minut. No i tak naprawdę sposobów na metal to jest, wydaje mi się, że tyle. No, chyba tak. A jeszcze bardzo ważny element, na przykład powiedzmy, gdy kogoś rajdujemy, to oczywiście on w skrzynkach może mieć też sobie metal scrap, no bo może chciał sobie budować jakiś garaż albo coś takiego. I wtedy zgarniemy sobie jego metal scrapa i będziemy mogli wbudować sobie sejfy i tak dalej. Zachęcam oczywiście też, zanim zaczniecie budować bazę i zanim zaczniecie zbierać metal scrap, żeby mieć trzeci level craftingu, ale znaczy mieć tyle expa, żeby móc sobie ulepszyć na trzeci level craftingu, ale też nie ulepszać go od razu, ponieważ no jak zginiecie, no to wtedy wam go zabierze, a tak to zabierze wam mniej expa z tego, którego trzymacie, tak jakby. Nie wiem. Tak, jeszcze jest jeden sposób, czyli teraz wam go właśnie sobie zaprezentuję. Nie goni mnie żaden zombie, nie. Powiedzmy, że kupujemy sobie metal sheeta, nie? Czyli 68. I metal sheet kosztuje 22. Widzicie, mam jednego metal sheeta. Teraz kupimy sobie metal scrapa. 67. I on kosztuje 10. A z dwóch metal scrapów robi się metal sheeta. Czyli tak naprawdę opłaca się bardziej, no bo za każdy metal sheet, który kupimy, tracimy 2 punkty.
Tak jak teraz właśnie widzicie. Bo tak to że ten płacę 20, a tak to 22. Bo co to jest? Przecież sobie przerobić. Idziemy sobie do craftingu i przerabiamy sobie tutaj na metal sheeta. No co to jest? No przecież to jest nic. O, jeszcze mam taką poradę, że na przykład jak chcecie sobie przerobić całe, powiedzmy, swoje metal sheety na metal scrapy, to przytrzymujecie Ctrl i klikacie. Wtedy się przerabia wszystko. Bo wiadomo, że jest tak, że klikamy sobie, klikamy i nagle czegoś mamy więcej i nam przeskakuje opcja, że możemy coś zrobić, a czegoś już nie możemy. I wtedy klikniemy na przykład, żeby zrobić coś, czego nie chcemy zrobić, a tego już potem nie można odkręcić. Zdarza się coś takiego, wiem, bo często coś takiego miałem. No i tak, teraz znajdę jakąś bazę. Znaczy, inaczej, wybuduję sobie teraz na szybko jakąś tutaj bazę, wam przyspieszę tempo. No i pójdziemy kogoś sobie zrajdować. Tylko muszę zbierać na trzeci level, na drugi level craftingu. No i wtedy do was wrócę. Jest akcja, mam problem. I mam też błąd, że mi jest nieważne. Tam leci, dobra. Nie chcę się za bardzo pokazywać. O nie, ona tu chyba leci. Nie, dobra, nie zawraca. Dobra. Znalazłem tutaj taką bazę. Zobaczę zaraz, czy ona jest rajdowana. I chyba będziemy ją właśnie rajdować. To. Drewniana baza. Nigdy nie wiadomo, czy coś tu jest. No tutaj, czyli tutaj wiadomo, że to są skrzynki. Skoro jest metal. Takiego czegoś tylko tak wam radzę, nie? Że jeśli już budujecie bazę metalowo-drewnianą, to raczej już lepiej zbudować samą drewnianą niż metalową, no bo wiadomo, że wtedy ktoś będzie walił w metal. To jest wiadome. Jeszcze zobaczmy tutaj, jak to wygląda od zewnątrz. To jest tylko garaż. Dobra, czyli oni mają dwa garaże i bazę 4x4. Ta baza nie jest rajdowana z tego, co tutaj widzę. Jeszcze zobaczę tutaj dookoła. Nie wiem, dlaczego nie schodzi mi powietrze. Nie rozumiem tego. No widzicie, płynę, nie? I mam ciągle 100% powietrza. O, chwila, chwila, chwila. Nie, to jest niezrajdowane. O, już zaczęło schodzić. Ta baza jest nietknięta. No to co? Rajdujemy? Ile szło tutaj na jedną... No czyli tak powiedzmy wysadzę na początku drewnianą ścianę, czyli to chyba było 2C4. Dobra.
Detonator. Na początku wysadźmy jedną, no bo nie mam pojęcia, czy to jednak było... No, czy to były jednak jedna C4 na ścianę, czy... O, widzicie, dobrze nie wysadziłem dwóch, bo już bym miał po C4. Chwila, zniszczę je. Serio? Nie wpłynę tu, nie? Nie ma szans, tylko pytanie, czy mają tu claim flagę. Jeśli mają claim flagi, no to postawię tu sandbaga. Zrobię sobie sandbaga z ciuchów szybko. Które to był dział? Tutaj? Dobra. Dobra, nie mają sklejmowanego. To... Tylko jak to zrobić? Chwila. Nie wiem, czy ja jestem w stanie to jakoś tak postawić, żeby się dało wejść. Albo w sumie drabinę sobie zrobię drewnianą. No bo chyba nie da się kupić drabiny. A z metal sheetów nie zrobię, potrzebujemy trzeci level craftingu. Kurde. Chwila. Jak tutaj? Dziwne, że tu się nie da wejść z drugiej strony, no bo to jest idealnie na poziomie wody, nie? Trzeba byłbym plate'a, ale tutaj plate'y są niestety zabronione. No bo wiadomo, że tutaj jak wysadzę, chyba, że tu nie ma drzwi. Chwila. Jestem w stanie tak zobaczyć? Aha, tutaj nie przejdę. Dlaczego ja tu nie mogę wejść, no? No dobra, tutaj wiadomo, że nie wejdę. Jakby to, ale w sumie po co tutaj wchodzić, skoro tutaj i tak nic nie ma? Teraz tak właśnie wpadłem na ten pomysł, że to jest bez sensu, bo tutaj nic nie ma. Zobaczmy, czy gdzieś tutaj może... Chwila, do którego momentu ja widziałem? Tam były drewniane ściany, czyli ja widziałem do tego momentu tutaj. Metal jest tutaj, a tu już chyba powinienem wejść. Wydaje mi się, że tutaj wejdę. Ale z drugiej strony mogę też nie wejść i wtedy będę miał problem, bo tylko sobie zmarnuję C4. Zastanawiam się też, coś jest w tym garażu, ale tego nie sprawdzę, a poza tym nawet gdyby było, to i tak sobie nie zabiorę, bo nie mam steel wheeli. Dobra, chwilę, muszę... Nie, nie to chciałem zrobić, chciałem to sobie zjeść. Okej. Tutaj jest APC, bo tam z tyłu można zobaczyć. Tylko jak tu wejść? Dobra, słuchajcie, ja uzbieram sobie, wezmę sobie teraz drewno tutaj, pościnam. O, idealnie, restart, dobra. To widzimy się po restarcie, jak już sobie zetnę drewno. Słuchajcie, to jest po prostu straszne, nie mogę znaleźć.
Szukam tej taśmy i szukam. Ja nie mogę jej znaleźć. A ona mi jest potrzebna, żeby zrobić drabinę. Uff, udało się. Co to jest? No i właśnie też zombie wypadają metal scrapy. Jak teraz masz? Nie, no nie. Nie, tak naprawdę one zawsze chociaż raz się trafią. Chociaż raz zawsze po prostu. Nigdzie nie ma taśmy. Tam jest palący się zombie, tam nie chcę podchodzić. Nie. No właśnie. O, bardzo miło. Gdzie jest jakaś taśma? No halo, naprawdę. Albo chemikalia. Taśma albo chemikalia, nie? Nie. Paintball. Nie. Jest bardzo zły. Panie taśma, no. Halo. No, bo tam to raczej nie ma. Palący się zombie. Niekoniecznie. O, jest tutaj, to... Nie, to jest lina? To jest lina. No kurde. Może chemikalia będą tutaj. Nie, no to nie będzie przecież czegoś takiego. To są same leki. No. Kurde. Dobra, słuchajcie, mam już tą drabinę. Gdzie jest źle?
Chyba ktoś tu jest, nie? Ale dobra, połóżmy tutaj tę drabinę. Okej. Tu nikogo nie ma. Okej. Tym razem mogę obydwa na raz C4. Chwila. Ktoś jest w wodzie. Jakie to było ID, co ja kupiłem? 1, 2, 4, 1. Dobra, uwaga. I leci chyba już. Znaczy lecą już drzwi. Uwaga. Jeszcze nie? Zachęcam was do grania. Na razie jest bardzo mało baz, które można rajdować. O kurde. O kurde. Szybko. Bierzemy. Trzeba będzie to wyrzucać tego całego metal scrapa. Okej. Czy wszystko są metalowe, czy to jest może drewniane? Nie, dobra, wszystko metalowe. Walimy. Uwaga. Jakie te rzeczy, jakie rzeczy? O, Maple Strike. Wiecie co, wyrzucam tego metal scrapa, nie? O Jezu, a mnie lagi przyszły. Nie ma teraz takiego ryzyka, bo tu jeszcze nie gra dużo osób, ale zachęcam was naprawdę do grania tutaj. To jeszcze zdążycie, jak gra mało osób. O, nie wiem, co brać aż, nie? Kill off. <laughs> Proszę, będę sobie kopał metal scrapa. Na mojego akacza sobie tutaj wezmę. Robo eksplozywa. O, ale świetnie. Ile itemów. Kurde. Dobra, czyli już mnie nie stać na C4, ale ile gra osób? 8 osób gra. Nie jestem. Dobra, słuchajcie, biorę wszystko, nie? Wszystko, na co mam miejsce tylko.
To wiecie, co to jest? To jest takie na wodę. Nie wiem, jak to się nazywa. 10 ammo. O. Auta na razie nie mam, to nie potrzebuję. Zrajdowane. Dobra, słuchajcie, teraz jeszcze zrobię tak. Dla sprytu. Że w następnym odcinku widzimy się, jak oni już sobie tą bazę tutaj, powiedzmy, troszeczkę chociaż odbudują. A ja w tym miejscu zakończę odcinek i w tym miejscu się też wyloguję. Jutro tutaj wrócę i jeśli będą mieli odbudowaną bazę, to nagrywam dla was odcinek. Jeśli wam się spodobało, to możecie skomentować, zostawić lajka, wejść na forum.